Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam bardzo mały boksik, jakim jest Dovpo tc-50. Na nim mam zainstalowany tank lemo 2 z grzałką 0,24 ohma i wapujemy go na 45 W. Box kosztował mnie około $39 i zakupiony został na Gearbestie, ale okej, od razu przejdźmy do recenzji. Box jest bardzo mały, bardzo solidnie, dobrze się go trzyma w ręce. Wymiary tego Dovpo to 39 mm na 83 mm na 24 mm. Boksik mieści w sobie jeden akumulator 18650, który możemy ładować wejściem USB na dole. Ja Wam jednak polecam wyjmowanie akumulatora i ładowanie go w normalnej ładowarce. Pełna bateria wystarcza nam na dość długo, jeżeli nie przekraczamy tego progu mocy 40 W. Około jednego dnia mocnego wapowania i 2 dni średniego wapowania. Oczywiście powyżej tej mocy bateria nam będzie spadać o wiele szybciej. Moc możemy ustawić w przedziale od 1 W do 50 W, a skaczemy o 0,1. Na tej małej bestii możemy wapować od 0,1 ohma aż do 3 ohmów w trybie normalnym. Model ma również wbudowaną kontrolę temperatury, która niestety nie zachwyca. Niklowa grzałka musi mieć minimum 0,1 ohma aż do 1 ohma. Ukręcenie takiej grzałki z niklu co niektórym może sprawić wiele problemów. Jednak najważniejszym mankamentem tej małej konstrukcji jest to, że często źle odczytuje opór na grzałkach niklowych. Po przebudzeniu ze stanu uśpienia grzałka, która wcześniej miała oporność 0,16, potrafi nagle zejść do 0,9 i urządzenie odmawia nam posłuszeństwa i nie grzeje tej grzałki, na której jeszcze 5 minut temu mogliśmy normalnie wapować. Jedynym sposobem na naprawienie tego problemu jest wykręcenie i wkręcenie atomizera jeszcze raz. Przejdźmy zatem do zbliżenia z tym małym boksem. Boks jest naprawdę świetnie wykonany. Czarna farba zdaje się być odporna na wkręcanie i wykręcanie atomizerów. Jak widzicie, nie ma żadnej rysy w miejscu, w którym wkręcamy nasze atomizery, chociaż już wkręcałem w niego wielokrotnie tego lemo 2. Na przodzie boksa mamy logo firmy Dovpo i model. Z boku mamy całe sterowanie boksem i guziki, które są świetnie wykonane, naprawdę. Klikają przy tym naprawdę bardzo fajnie. Z tyłu mamy klapkę baterii, która jest wysuwana w ten sposób.
No i oczywiście baterię, która jest montowana plusem do dołu. Klapka dodatkowo na dole jest wspomagana magnesami, które skutecznie zapobiegają przed wysunięciem się samej klapki nam z dłoni na przykład. Jest bardzo trudno ją wsunąć i czasem naprawdę męczę się z tym, ale jest to minus i plus, bo na pewno nie wypadnie nam klapka w żaden sposób przy użytkowaniu tego moda. Na dole samego boksa mamy wentylację i oczywiście port micro USB, który służy nam do ładowania moda. Dovpo tc-50 jest włączany jednym kliknięciem. Od razu wyświetla nam się po włączeniu logo firmy oraz od lewej stan naładowania akumulatora. Od góry grzałka, czyli oporowość grzałki, na dole napięcie, a tutaj moc, jaka jest wypuszczana na grzałkę. Jeżeli nie ma żadnego atomizera, to oczywiście box mówi nam, żebyśmy sprawdzili atomizer. Po każdym wkręceniu nowego atomizera box zadaje nam pytanie, czy jest to nowa czy stara grzałka. Urządzenie możemy zablokować pięcioklikiem. Gdy urządzenie jest zablokowane, możemy przytrzymać plus i minus i podczas tego trzymania wyświetla nam się komunikat o tym, że możemy zmienić urządzenie na urządzenie z kontrolą temperatury. Kontrola temperatury jest od 100 stopni do 300 stopni Celsjusza. Gdy klikamy powyżej 300, wyłącza nam kontrolę temperatury. Kolejną kombinacją jest tryb normalny i tryb stealth, który po prostu wyłącza nam ekran urządzenia podczas wapowania. Włączymy nadal znowu tryb normalny. Kolejną możliwością jest zmiana orientacji naszego ekranu. I tak mamy right mode i za chwilę znowu będzie left mode, tego, którego ja używam cały czas. Nie wiem, nie zmieniałem go i na razie tak zostanę. Nasze urządzenie odblokowujemy też pięcioklikiem. Jest odblokowane. Jak widzicie, pokazuje nam aktualny stan napięcia. Dodatkową funkcją jest jeszcze zablokowanie mocy, na której wapujemy. I teraz moc jest zablokowana. Jak chcemy ją zwiększyć, zmniejszyć nie możemy, ponieważ jest zablokowana. Musimy przytrzymać razem obydwa te przyciski i znowu możemy regulować moc. Ok, wydaje mi się, że już wszystko zostało powiedziane na temat tego boksa, więc podsumujmy. Plusy. Na pewno jest to małe, bardzo wygodne, dobrze wykonane urządzenie. Długa żywotność na tankach. Box jest wykonany z bardzo dobrej jakości materiałów. Wytrzymały na odrapania i upadki i tym podobne. Bardzo to, ale bardzo wygodne przyciski. No i teraz minusy. Raz niedziałająca, raz działająca kontrola temperatury. I to by było na tyle. Jak na box za około 130 zł jest to naprawdę strzał w dziesiątkę. Możemy sprawdzić, czy kontrola temperatury jest to coś, co chcielibyśmy dalej inwestować pieniądze.
Ale też nie jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na używanie tego trybu. Możecie również robić tak jak ja i używać go ciągle w trybie normalnym, na normalnych grzałkach kantalowych. Jest to idealny modzik do spasowania z nim takiego tanka jak właśnie Limo. Nie przepadam za używaniem dripperów na tym urządzeniu. Wolę używać dripperów na wyższych mocach lub na rurkach po prostu modach mechanicznych, które mi o wiele więcej przyjemności sprawiają przy używaniu dripperów. Box jest naprawdę solidnie wykonany i bardzo, bardzo, bardzo go polecam. Jak na używanie go już od kilku miesięcy nigdy mnie jeszcze dotąd nie zawiódł i zawsze jest naprawdę w mojej kieszeni, jeżeli gdzieś wyjeżdżam, jeżeli jadę gdzieś samochodem, bo jest naprawdę poręczny i super wykonany. Dzięki serdeczne wszystkim za oglądanie i jeżeli się podobało, to zostaw lajka pod filmikiem, komentarz i udostępnij. Zapraszam oczywiście też na mojego Instagrama i Facebooka i oczywiście subskrybujcie.